Że to
Może to nauczy po prostu może pozostałych mieszkańców do tego, żeby szanować mienie publiczne czy mienie prywatne. No nie można tak robić, że anektuje się tak jak Rosja Krym.
Panie radny, głos ma wójt.
No.
Jest coś takiego, że takich dróg, które nie idą w odpowiednim przebiegiem, mamy całą masę. To nie jest tylko ten przypadek. Powiedzmy szczerze, te wszystkie drogi nieutwardzone, czy nawet utwardzone, część asfaltów jest położonych też nie w tym miejscu, bo też jest na prywatnych gruntach. I co z tymi zrobić? Asfalt przestawić? Powiem szczerze, nawet nie stać na to, żebyśmy wszędzie drogi poprostowali, czy wszędzie drogi ponaprawiali. Jeżeli asfalt idzie nie w tym miejscu, gdzie powinien być, to kto ma? Mamy tą drogę przestawić? No jest jak jest na dzień dzisiejszy. Odnośnie kosztów, no, tam może nie będą takie duże koszty, ale ta równiarka musi przejść. Ale są sytuacje, gdzie jest nawiezione masa kamienia, gdzie co roku było dowożone tego kamienia i tam są większe problemy, bo ten kamień trzeba przewieźć, przepchnąć. Kto zapłaci? Ten jeden rolnik to nawet nie wiedział, że nie w tym miejscu drogę, gmina pobudowała tą drogę. Bo było tak, budujemy drogę, a mówię już dawniej historycznie, na hura się woziło kamień tu i tu, okazuje się, że nie była najpierw droga wytyczona. I dlatego to, co mówię, najpierw trzeba drogę wytyczyć, a dopiero przystępować do inwestycji. To, co już powiedziałem kiedyś, pan radny z Kosewa się uśmiecha. Chcą zrobić drogę w Kosewie, najpierw chcemy wziąć geodetę, niech geodeta ustali drogę.
Tak.
Wytyczy, w którym miejscu jest droga i dopiero możemy przystępować do jakichś inwestycji. Bo się okaże, że znów będzie nie w tym miejscu.
Zgadza się.
Wiemy, że naprawy robimy i te przesunięcia też musimy zrobić.
Dziękuję.